Witam wszystkie moje nerdy z powrotem na moim kanale. Jestem dzisiaj znowu w miejscowości, która się nazywa Machida. Byłem tutaj już e, raz wcześniej z vlogiem oraz raz z Emilem e, na, na streamie. I tak naprawdę dzisiaj nie mam planu, po prostu miałem wolną sobotę i stwierdziłem, dobra, nie wiem, na czym skończyłem, e, ponieważ już mnie wołali do restauracji, a mianowicie zacząłem dzisiaj od em, restauracji z Dżingis Khanem. Dżingis Khan to jest po prostu grillowana owca? Jak to się mówiło? Jagnięcina? Jagnięcina? Tak? Nie? Nie wiem. I byłem bardzo zaskoczony, bo wydawało mi się, że zapłacę za to strasznie dużo, ponieważ owca jest strasznie droga w Japonii, mięso owcze jest bardzo drogie w Japonii, ale zapłaciłem, jako że to był e, tak zwany lunch menu, e, zapłaciłem tysiąc pięćset jenów. Do tego jeszcze wziąłem sobie trzysta, za trzysta jenów nomihodai highballa. Highball to jest taki bardzo japoński drink, e, gdzie się miesza po prostu whisky z e, tansanem, czyli wodą gazowaną, i po prostu to leciało z takiego kranu, to było bardzo zabawne. E, mogłem sobie po prostu lać to prosto z kranu, tyle że prawie tam alkoholu nie było, w ogóle nie było czuć tego, tej whisky. No i mimo wszystko e, ciekawe, że coś takiego dają. Dobra, teraz po prostu idę dalej i zaraz zobaczymy, co mnie jeszcze tutaj czeka w tej Machidzie dzisiejszej. Właśnie wracam ze sklepu, który się nazywa Book Off. Book Off to jest taka sieć, w której można kupić naprawdę tanio stare rzeczy z drugiej ręki. E, I udało mi się kupić parę fajnych gier na S N E S-a i um, w sumie już nie pamiętam, chyba głównie na S N E S-a. Ale jeszcze w tym filmie nie będę o tym mówił. Wydaje mi się, że um, zrobię jakiś film, w którym po prostu pokażę wam moją kolekcję rzeczy, które kupiłem w tym miesiącu. A tak naprawdę mój plan na dzisiaj jest już skończony. Wydałem wszystkie pieniądze, które sobie zaplanowałem, że wydam. E, ale mimo wszystko zostaję jeszcze trochę w tym mieście i zaraz sobie pochodzimy i popatrzymy, co tu można jeszcze ciekawego zobaczyć. E, może znajdziemy jakiś ciekawy sklep, więc zostańcie ze mną. Właśnie wychodzę z kolejnego sklepu. E, jestem w poszukiwaniu tofu o smaku czekolady z miętą, ponieważ coś takiego wyszło u nas e, ostatnio i chcę tego bardzo spróbować, bo jest to bardzo abstrakcyjny smak. No niestety nie mogę tego nigdzie znaleźć. E, jeszcze się nie poddaję, jeszcze nie do końca. Ech, ale smutno mi jest.
E, pora zrobić sobie jakąś przerwę na kawę. Oczywiście kawa z Famimy. E, przepyszna. Uwielbiam tą kawę. Najlepsza kawa za sto jenów. Polecam ja, Igor. Dobra, e, nie skończyłem wczoraj nagrywać, ponieważ czułem się okropnie. Um, podejrzewam może, że to przez gwałtowne zmiany pogody, ponieważ e, u nas teraz jest brzydko, ładnie, brzydko, ładnie, brzydko, ładnie i tak potrafi się zmienić ze trzy razy dziennie. Rozbolała mnie tak głowa, że jak wróciłem do domu, to po prostu poszedłem spać, przespałem trzy godziny i jak wstałem, to dalej się źle czułem, więc e, nie miałem po prostu już jak nagrywać, więc stwierdziłem, że pokażę wam po prostu, co kupiłem wczoraj, żeby zrobić z tego taki fajny, okrągły vlog. I co? Zacznijmy. Pierwszą grą, jaką kupiłem, to był Sailor Moon R na Super Famicoma um, za dziewięćset jenów. Ostatnio rozmawiałem ze znajomym e, Japończykiem, który, który mi powiedział, że dużo strasznie w to grał, e, jak był młody, więc e, jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że wezmę po prostu, nie jest jakieś super drogie, a mm, jak mnie po prostu kiedyś odwiedzi, to e, będzie jakieś zajęcie. Następnie mam grę Tales of Eternia, którą kupiłem za dwieście siedemdziesiąt jen. E, mój problem z tymi grami jest taki, że wszystkie gry na PlayStation jeden i Super Nintendo oczywiście są tylko po japońsku. W te gry nie mo-, w sensie ciężko mi się gra, ponieważ nie czytam po japońsku. Mój japoński jest wystarczający, żeby się porozumiewać, żeby po prostu pójść się z kimś spotkać, porozmawiać o e, różnych tematach. Ale niestety a, nie czytam jeszcze w tym języku, ale cały czas się uczę, więc mam nadzieję, że któregoś dnia po prostu się obudzę i będę mógł w to zagrać bez problemu. E, książeczka jest w idealnym stanie, jeszcze nawet pachnie trochę nowością. Płyty też bez kompletnie żadnej rysy, więc e, za dwieście siedemdziesiąt jenów, no to po prostu szkoda było nie wziąć tej gry, mimo że pewnie w nią nie zagram jakieś piętnaście lat. No ale cóż, zdarza się. E, następna gra to jest One Piece World Seeker. E, kupiłem tą grę za tysiąc pięćset jenów. Mm, ostatnio mam fazę na One Piece. E, ja mam tak, że się jaram One Piece'em, później jakoś tracę zainteresowanie, znowu się jaram, tracę zainteresowanie. To dlatego też mniej więcej kojarzę historię, Ale nie potrafię powiedzieć, co się gdzie działo i tak dalej, ponieważ właśnie jestem takim sporadycznym czyta- czytalem, czy, czytalem, czytalcem? Ale przez to, że ostatnio właśnie dzieje się dużo właśnie fajnego w tej mandze, e, mam taką fazę na e, One Piece i stwierdziłem, że dobra, e, wezmę sobie jakąś grę, żeby pograć w, trochę w One Piece'a, na streamie zresztą, e, zapraszam na stream Game Otaku. I sobie popatrzymy, to dosyć ciekawie wygląda, kosztowało tysiąc sto do tysiąca dwustu jenów, więc um, no prawie jak za darmo. Dwie ostatnie gry na e, Super Nintendo, czy Super Famicoma. Pierwszą jest Dragon Quest, e, którego wziąłem za dziewięćset jenów, e, fajnie w opakowaniu. Wszystko było kompletne. Niestety nie mogłem zajrzeć wcześniej do opakowania, bo się okazało, że e, książeczka jest w okropnym stanie. Mm, zazwyczaj dają w ogóle rabaty na coś takiego, dziewięćset jenów, no to jest normalna cena jak na Dragon Questa e, na Super Famicoma. Gdybym wiedział, e, w jakim jest stanie, pewnie bym nie wziął i kupił gdzie indziej, szczególnie że dzisiaj widziałem, że u mnie e, w Book Offie niedaleko domu też jest za tą samą cenę. No i cóż, wziąłem już, trudno się mówi, Shoganai. E, kaseta jest ładna, kaseta cartridge. <laughs> Ostatnio właśnie też rozmawiałem z Japończykami, oni na to mówią kasety. Cartridge jest w pięknym stanie, pudełko jest w fajnym stanie, no to nie można mieć wszystkiego. I ostatnia gra, e, jaką kupiłem, no to było Super Mario R P G. Gra, która się u nas nigdy nie pokazała, pokazała się tylko w Japonii i w Ameryce. Um, kolejny, kolejna gra, którą chciałbym strasznie przejść, ale e, po prostu japoński mi w tym przeszkodzi, e, bo nie znam japońskiego, to jest też R P G, jak sama gra, jak sama nazwa mówi. Książeczka jest w bardzo fajnym stanie, zapłaciłem za całość tysiąc pięćset jenów, e, więc trochę drożej. Um, opakowanie jest w trochę w opłakanym stanie. A tutaj jest niestety strasznie e, nadgarnięte. No ale wokół kartridża chociaż była folijka. E, I tak, zapłaciłem za to tysiąc pięćset jenów, żeby stało u mnie na półce się kurzyło. No ale chociaż, e, chociaż mam frajdę z tego, że, że jest. E, I tak, to wszystkie gry, które zakupiłem e, na tej wycieczce. Mam nadzieję, że wam się vlog podobał. Jak się wam podobał, to zostawiajcie mi komentarze, lajkujcie filmy i subskrybujcie. E, dawajcie też znać, czy chcecie takie haul, takie haule retro, ponieważ jest to coś, co ostatnio mnie strasznie jara, żeby kupować właśnie te stare gry. A jak tak, to będę robił częściej takie haule. E, a na razie się z wami żegnam. Lecę szybko nagrać drugi, kolejny film i się widzimy za parę dni. Więc do zobaczenia. Na razie. Cześć.